Cześć. Widziałeś kiedyś astmatyka, który przebiegł półmaraton? Semła. Słuchajcie, lawile. Lawile sprawiły, że zacząłem biegać 6 lat temu, że mogłem biegać, że 4 lata temu zaczęło mi to sprawiać prawdziwą przyjemność, a to za sprawą mojego ulubionego Pentyll Heart. Tak jak powiedziałem, zaczęło się wszystko 6 lat temu. Nie byłem w stanie przebiec nawet jednej minuty. Dusiłem się. Miałem problemy z serduchem, pikawa, tętno 190 nagle po przebiegnięciu paru metrów zaledwie. A zapalenie stawu kolanowego. Wszyscy mi to odradzali, łącznie z moim znajomym lekarzem. Powiedział, daj sobie spokój. Nie, nie rób tego. Ty umrzesz. Ja byłem dość, dość uparty, konsekwentny w swoim działaniu. Zacząłem. Po 3-4 miesiącach, dzięki lawilom, byłem w stanie przebiec pół godziny longiem. Wydawało mi się, że biegnę 5, 6, 7 kilometrów. Nie było wtedy jeszcze żadnej aplikacji, którą mogłem to sobie skontrolować. A weryfikacja nastąpiła w czasie pierwszego biegu ulicznego w Brzegu na dystansie 7 kilometrów. Dwie pętle po 3,5 kilometra. Wyobraź sobie, że na drugiej pętli przegonili mnie faceci na Nordic Walking. Pomyślałem sobie, o nie, to ja nie biegam, ja człapię. Prawdziwy przełom nastąpił po 2 latach moich przygód z bieganiem. Wtedy pojawił się Pentyll Heart. On zrobił tą różnicę. Wtedy po raz pierwszy przebiegłem swój półmaraton. Do tej pory na swoim koncie mam ich 9. I w planach na mojej bucket list mam maraton. Być może, że w zeszłym roku by się to udało, gdyby nie pandemia i gdyby nie kontuzja, którą złapałem. Zacząłem się ścigać z własnym sobą, a to dzięki temu, że no moje wyniki były coraz lepsze. Stosowałem Pentyll Heart, kolejne życiówki, no i przewróciłem się na prostej drodze. Złamałem kość śródstopia.
W gipsie 6 tygodni i tam też pomógł mi pentyll Heart, bo groziła mi zakrzepica. Myślę, że gdyby nie Pentyll, to mogło być naprawdę bardzo, bardzo źle. Pentyll Heart pomógł również wielu moim znajomym. Takie dwa przykłady. Jacek, facet po 50. Po zawale, kiedy się dowiedział, że jest coś takiego jak pentyll heart, zamówił sobie, brał przez 3-4 miesiące i pojechał do Opola, do przychodni kardiologicznej na kontrolę. Zawałowcy tak mają. Co roku muszą jeździć i się badać. No, lekarze byli mocno zdziwieni po tych wszystkich jego próbach, po badaniach. Jacek, wychodząc z gabinetu, zapytał tak od niechcenia, czy nie wystawiliby mu karty sportowca. No i chyba też ku jemu zdziwieniu lekarz powiedział tak, kartę sportowca amatora tak, jak najbardziej. Jacek od 3 miesięcy nie brał już żadnych leków. Nie było to mądre, ale oczywiście jest bardzo uparty, wie wszystko najlepiej. Ja mówiłem, konsultuj to z lekarzem, nie rób tego, pomału wycofuj te leki. Nie, zrobił to tak drastycznie. Wyobraź sobie, że w następnym roku, kiedy pojechał znowu do przychodni kardiologicznej na kontrolne badania, lekarz, tym razem lekarz, zadecydował o odstawieniu wszystkich leków, łącznie z tym, które miał przyjmować do końca życia leku na nadciśnienie. Kolejny przykład. Jola. Pewnej niedzieli poczuła się bardzo, bardzo źle. Mąż ją zawiózł do szpitala w Brzegu, EKG, zawał. Zawieźli ją do Nysy, w Nysie kolejne EKG, zawał. Dość poważny. Po 5 dniach wyszła z tego szpitala w dobrej kondycji. Wyobraź sobie, że ubezpieczyciel nie chciał wypłacić odszkodowania Joli, ponieważ po badaniach, które zlecił, badania wykazały, że nie było żadnego śladu po zawale, nie było blizny na sercu, która zwykle jest, kiedy jest zawał. Dlaczego? Jola miała w domu zawałowca. Jej mąż Mietek przyjmował pentyll heart. I ona, kiedy się źle poczuła, zaczęła ten pentyll heart przyjmować. Wzięła go do szpitala ze sobą, brała najpierw po jednej tabletce, potem dwie. Na trzeci, czwarty dzień brała 3 tabletki i myślę, że to sprawiło jej późniejsze problemy z ubezpieczycielem. Tych przykładów można by mnożyć. Jest ich naprawdę bardzo dużo, ale Pentyll robi tą różnicę. Uwierz mi.
Ujędrnia, uelastycznia ściany żył i tętnic. Sprawia, że Twoje ciśnienie jest najbardziej optymalne do Twojego organizmu. Poprawia ogólnie kondycję fizyczną, lepiej się czujesz, lepiej oddychasz, lepiej robisz wszystko. Ja jestem tego najlepszym dowodem. Myślę, że Pentyll Heart jest naprawdę godzien takiej rekomendacji. From heart to heart. Pentyll Heart.